Dzień dobry. Chleb jest? Zbożowy, żytni. A marchewka?
Też nie ma marchewki. To jest kiosk ruchu.
No właśnie. Gdy ja zostanę prezydentem, wszystko to będzie. Czego lud oczekuje? Co potrzebuje?
Mniejszych podatków, ale podatków nie. Zmniejszenia ich.
Mniejszych podatków. To jest mój główny postulat. Wiem, że Polacy lubią niskie podatki, dlatego ja wam załatwię bardzo dużo niskich podatków. Co najmniej 150.
Co tam jeszcze Jezus? Mniejszych problemów z tym, ze służbą zdrowia.
Ze zdrowiem. No, zlikwidujemy całkiem. Nie będzie szpitali i nie będzie problemów.
Okej, świetnie. Ja teraz przepraszam, bo
To mam nadzieję, że też śpieszycie się, też załatwimy. Dobę wydłuży do 48 godzin. Będzie pani na mnie głosować?
Nie wiem, gdzie mam głosować?
No na mnie, w wyborach, w niedzielę.
A, nie, nie będę.
No to jak to nie ma? Bo jeżeli ja dojdę do władzy, to wszyscy, co na mnie nie będą głosować, to wycieczka do łagrów. Na piechotę.
Nie.
Słuchajcie, w zamian za to, że wystąpicie w moim spocie wyborczym, chciałbym wam zaproponować posadę w ministerstwie. Co wy na to?
Nie, dziękujemy.
Co słuchasz?
Muzykę.
Rap?
No.
Dobrze się składa, bo jak ja zostanę prezydentem, to każdy będzie mógł zostać raperem. Taka ustawa. I każdy będzie, każdy youtuber, każdy raper, każdy człowiek. I będzie musiał śpiewać świetnie.
Spoko, sorry, ale śpiew.
O, dziękuję. A dla ciebie co mogę zrobić? Jako przyszły prezydent, żebyś na mnie zagłosowała.
Żebym na ciebie zagłosowała?
Tak, co mogę dla ciebie zrobić?
Nie wiem, słuchaj. Nie wiem. A co proponujesz, powiedz mi?
Wszystko.
Wszystko, czyli na przykład co?
No wszystko. Możesz na przykład, mogę ci dać posadę w ministerstwie.
Dobra.
Jeżeli wystąpisz w moim spocie wyborczym i zagłosujesz.
Piszę się na to. Gdzie? Dobra, okej, a co będę tam robiła?
No będziesz musiała stać, ładnie wyglądać, pachnieć i tak dalej.
Dobra, może być.
Okej. No tak, ja bym też proponował, aby w końcu ludzie mieli takie same prawa jak zwierzęta. Co wy na to?
Jeśli mam patrzeć na ludzi, to jestem przeciw.
Aha.
Zdecydowanie zwierzęta powinny mieć większe prawa. No pan spojrzy, kto z tej trójki jest najinteligentniejszy?
No może być. No właśnie, ciężko stwierdzić. Bym powiedział, że ta smycz wygląda najlepiej. Jest w kolorze takim czerwonym, czerwonym mi się tak kojarzy.
Też tak myślę.
No dobra, menelowe plus będzie dla wszystkich. Każdy będzie mógł pić tyle, ile zdoła wody.
O, to by mi się podobało.
Tak jest.
Denaturat.
Ile uniesie, denaturat jak najbardziej. No to dziękuję bardzo.
Też tak myślę. No dziękuję, dziękuję.
O, tak naprawdę to taka ukryta kamera, tak żartuję.
Wiem, lukastv.
Aha. A fajnie zareagowaliście. Możemy fragmenty z wami użyć w filmie na YouTubie? O, to super.
No, świetnie.
To miłego wieczoru. Do zobaczenia na wyborach.
Chętnie obejrzę.
Okej, a tak naprawdę to ja taki film kręcę z nieukrytej kamery i taki z ludźmi rozmawiam. Ale fajnie zareagowaliście. Możemy fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie?
Czemu nie?
To super. lukastv, sprawdźcie sobie.
Dobra, dziękujemy.
O, super. To miłego wieczoru. Cześć. No i taki mam postulat, że obiecuję, że nic nie zrobię.
I bardzo dobrze.
Ewentualnie menelowe plus, czyli 7 setek wódki dla każdego razy, czyli równa się 0,7 plus na łeb.
O. I co ile takie? Co miesiąc czy codziennie?
Codziennie, żeby naród był zadowolony.
O. No i wszyscy będą szczęśliwi.
No pewnie.
No.
Wszyscy, i taka ustawa też wejdzie, żeby wszyscy byli szczęśliwi, piękni, bogaci.
No właśnie. Tak musi być.
Tak, pieniędzy ile trzeba, tyle będzie.
No.
No to dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Lista pierwsza, 13 WCV Bimberman.
Dobrze, zapamiętam.
Trzeba dopisać.
Będę głosował.
No, do widzenia.
Do widzenia.
No, ja żartuję tak naprawdę, taka ukryta kamera. No, no, a fajnie zareagowałeś.
Tak?
Możemy fragmentu użyć z tobą w filmie na YouTubie?
Sam?
Mówię, że fajnie zareagowałeś. Możemy fragmentu z tobą użyć w filmie na YouTubie?
Jasne, jasne. To tak w sumie miało być totalnie żartobliwie, więc no.
No tak. To lukastv sprawdź sobie.
Jasne. Jak?
lukastv.
Dobra.
Przez K. lukastv na YouTubie.
Zaraz ogarnę.
Tylko jedynie, że nie mamy prawa głosu, bo nie jesteśmy Polakami.
Też możemy to zmienić ustawą i możemy na przykład zrobić tak, że ludzie będą mieli takie same prawa jak zwierzęta. Szkoda, myślałem, że wam dam. Ja taki film tak naprawdę nagrywam. Taka nieukryta kamera. Udaję, że kandyduję na prezydenta i w ogóle. No.
Fajnie.
A fajnie zareagowałeś. Możemy fragment użyć z wami w filmie na YouTubie?
A co to będzie? A gdzie będzie to?
Na lukastv. Taki kanał.
No czemu nie?
To super.
A kiedy to można znaleźć?
No, albo w piątek, albo w niedzielę.
No to dobre.
No, to sobie sprawdzajcie. To miłego wieczoru.
Dzięki.
Cześć. Najmniej co umiesz robić, co, w czym, do czego się kompletnie nie nadajesz.
Ja się kompletnie nadaję, nie mam w ogóle wyobraźni przestrzennej. Architektura, o, będziemy projektować.
O, minister architektury.
Dobra, będziemy projektować.
Takich ludzi potrzebujemy.
Alfonso, co ty kurwa co stresujesz chłopaków?
Pewnie. Witam.
Siema.
Nie, będziemy to jest minister architektury.
Minister przyszły, proszę poznać przyszłego ministra
Cześć.
Tak, siema.
architektury. Pani, jak się na to pani zapatruje?
Co będziesz budował?
No ja mam zamiar zbudować jakieś...
Zbuduj kurwa, żeby normalnie się tu dało jeździć, a nie, co ty?
Właśnie, trzeba coś zbudować. Ja bym tutaj jakiś most dał do góry, żeby przyjechać.
No właśnie.
Później go zburzymy.
No, zajebisty pomysł.
Przestawimy gdzieś indziej.
Ale żeś się odjebał jak mysz kościelna.
W rękach, na nogach. No, jak diabeł na borówki.
Gdzie leci?
A jak będę chodził na rękach, to dasz mi zapłacę za podatek dalej.
O! I dlatego pana już będziesz, już za takie coś 120% podatku.
No nie, no.
Dobra, nie zatrzymujemy.
To ty, no to wychodzi na to, że musisz mu dopłacić.
<laughs> Tak? O kurde, tego nie przemyślałem.
No.
A spoko.
<laughs> No widzisz.
I wszystko będzie legalne i nielegalne.
No ja, tak jak w Polsce.
No tak.
No jak?
Wszystko się załatwi.
Możesz mój wizerunek upublicznić, ale chcę fragment z chodzeniem na rękach. Jakieś śmieszniejsze fragmenty, bo...
Spoko. No a.
Dresem, nie? W Lublinie coś nagrywa, większe zła. Do tych meneli, do tych meneli.
Będzie dresiarz, dwa dresiarze będą w lipcu.
No i git.
W lipcu?
No, a lipiec już za tydzień.
No no w sumie da.
No tak.
Dobra, to trzymaj się.
Cześć! Dzień dobry. Dla pani specjalnie kiełbacha wyborcza, żeby pani na mnie zagłosowała. No!
Ja pana znam niestety.
No to elegancko.
Nie, dziękuję.
To mnie wszyscy w mieście znają, bo jestem najlepszym kandydatem.
No tak, kojarzę pana, no.
No elegancko, Bucefał Bimberman. To co?
A jakie ma pan hasło wyborcze?
Możemy fragmentu z sobą użyć w filmie na YouTubie? O, to super. A możemy fragmentu z wami w filmie na YouTubie użyć?
Tak, już byłyśmy kiedyś.
Możesz.
Dzień dobry, witam panów. Specjalnie dla was kiełbacha wyborcza w zamian za głosowanie na mnie.
Dobra.
To ja zagłosuję, ale bez kiełbasy.
Bez kiełbasy zagłosuję.
Bez kiełbachy? Papier mam też.
Nie, to jeszcze mam.
Co jeszcze oferujesz?
Mam marchew.
I mamy głosować za kiełbasą?
No tak. Bucefał Bimberman, lista pierwsza, 13.
A trawka zalegalizowana będzie?
No, już nikt w życiu wam, nikt nie będzie was ganiał za to, że kosicie sobie tam pod domem.
No i dobrze.
To bez problemu.
No to...
To głosujemy.
No ale na jakie nazwisko mamy głosować?
No, Bucefał Bimberman, mówię, lista pierwsza, 13.
Dobra.
Obiecuję, że nic nie zrobię. Ale właśnie takie tarcie o ten, czy przerywa taki dźwięk? Dzień dobry, witam Państwa. Specjalnie dla Państwa kiełbacha wyborcza, żebyście na mnie zagłosowali. Brać se po pęcie.
Mięsa, nie mięsa. Dziękuję.
Bierz te chłopaki.
Ja dziękuję.
A, dziękujemy.
Bierz, na później będzie. Bierz.
Ale to czas sobie teraz.
No zjesz. Mam i papier też.
Ale tak całą?
No a co?
No całej nie zjem, no gdzie tyle?
No to podzielisz się z kolegami.
Nie, ja dziękuję.
Bierz, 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 w tobie cała nadzieja.
Ja się podzielę z marchewką, z koleżanką.
Bo jak inaczej? Was nie mam inaczej jak przekupić, jak nie kiełbasą.
No,
Nas nie trzeba przekopywać.
Ta, nie trzeba?
my świadomi wyborcy jesteśmy, nie dajemy się przekupywać tak łatwo.
No jak to tak? No, moje hasło jest takie, nikt wam tyle nie da, ile ja mogę obiecać.
A?
To chyba takie powszechne.
Tak, i mam nadzieję, że na mnie...
Tak, wielu polityków stosuje tą ideologię chyba tutaj.
No właśnie. No, ale ja jestem taki szczery, od razu mówię, że będę kradł ile wlezie i jak dojdę do władzy, to nie spełnię żadnej z moich obietnic. Nawet te, co obiecam.
No to uczciwie.
A? Ale to w takim razie, skoro pan tutaj obiecuje, że nie spełni żadnej, no to...
No tak.
To jest obietnica, którą pan spełni.
No,
Właśnie. A? I co teraz?
o tym nie pomyślałem właśnie.
No i co teraz?
No to jest taki paradoks, jakby stworzyć kamień, który nie można się podnieść, a go zrobić.
Tak.
W każdym razie ja też mam taką siłę wszechmogącą i myślę, że jakoś to wykonam. Zobaczymy. No, w każdym razie nie mów o tym nikomu, że na to wpadłeś, że taka jest sprzeczka.
O, nie przekażę, nie zdążę.
Nie mów nikomu o tym, że tutaj jest takie sprzeczne poglądy w moim tym, co w programie wyborczym, to ja ci dam jakąś posadę w ministerstwie.
O, mam tutaj świadków dogadani, nie ma problemu.
No pewnie. A na czym się najbardziej znasz, a na czym najmniej?
No to najmniej wydaje mi się, że tutaj na edukacji, to można mnie do edukacji wsadzić.
No, idealnie.
Idealnie.
Takich ludzi potrzebujemy. Kompletnie nic nie umieją. Bo ci, co umieją, to na co nam tacy?
Dokładnie.
Tak to będzie jakaś afera. O, o.
Jemu można kiełbasę.
Ta? O, witam. Kiełbasa wyborcza dla ciebie. Dobra, ja żartuję, tak naprawdę to taki film z ukrytej kamery kręcę, tak z ludźmi rozmawiam.
O, to super.
No, a fajnie zareagowaliście. Możemy fragment użyć z wami w filmie na YouTubie?
Świetnie, jasne. A na jakim kanale?
Lukastv.
O, to super.
To sprawdźcie, Lukas przez K i w ogóle.
Dobrze, no to będziemy.
<laughs> Super.
Super, sprawdzimy.
Zatrzymać?
No tak, to dla ciebie, a ja.
O!
To miłego wieczoru.
Iść na obiad.
Cześć! Jestem takim ukrytym kandydatem, bo gdybym startował oficjalnie, to wszystkie sondażownie dawały mi 120% poparcia, więc zrezygnowałem, bo co to za frajda wygrać taką walkę. Tak? I tak ja wygram, bez tego. Bez oficjalnego startu.
Okej, to życzę powodzenia.
No.
<laughs> Potrzebuje pan chyba więcej głosów niż tylko jeden mój.
Nie takie wały już robiliśmy.
A, okej.
No!
Zależy, to wiadomo, że to zależy, kto liczy głosy, nie?
Wał, wał powodziowy na przykład robiliśmy kiedyś, wał międzyrzeczny, takie różne.
Więc. A, okej.
Sausage for you if you vote on me.
Sorry.
Because I'm the best dictator on the world.
Sorry, we have to go.
No okay, bye. Where are you from?
Spain.
Oh, hola!
Hola.
Puedo hablar wyborcza, żebyście na mnie zagłosowały.
Nie jemy kiełbasy!
Mam marchew.
Marchew też nie!
Nie? To papier chociaż. No to nie wiem, czym was mam przekupić. Ha, ha.
Mówię tobie, nie uda się. Z tą bandą się nie uda.
No, zobaczymy.
Nie licz na to. No, życzę ci szczęścia,
No akurat z matematyki słaby byłem, więc nawet na nic nie liczę.
ale powiem ci szczerze, że nie uda się. Z tą bandą nie ma szans.
Ta? Jako przyszły prezydent.
Pan prezydent,
No tak. To ja wygram te wybory.
pan dowcipny jest.
No, to bardziej moja żona, ona taka, bo ona ginekologiem jest. No ale tacy też są potrzebni. Bo ja nie ukrywam, że jestem tym, kim jestem, że jestem wariatem, a wszyscy inni udają, że są normalni.
To się panem przejmie.
Ta.
No to na króla wariatów głosuję.
I co?
¿Hablas español? ¿Me entiendes?
Sí, un poquito.
¿Qué tal?
Estudio español 3, 5 mes.
Ah, muy bien. Fenomenal. ¿Sí?
Tak, można.
¿Qué tal el poner humor en estos tiempos tan difíciles?
O, a państwo skąd? De dónde eres? O, hola! ¿Qué tal? Muy bien. <laughs> Hola. Hola. O, dobra, a ja film kręcę taki. Tak naprawdę film taki kręcę. O, ale fajnie zareagowałeś. Możemy fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie?
Możecie.
To super. To miłego wieczoru i śniadania czy czego tam. To cześć.
Chodźmy dalej. O! Tu już bajeruję, widzę.
Tak.
No to jak zagłosujesz na mnie, to papier, proszę bardzo. Nie wiem, została mi tylko teczka. Wszystko rozdałem, a tutaj mam teczkę. Teczkę mam na... Tak.
Chwilę, chwilę, kapelusz.
To jest magiczny kapelusz, pan wejdziesz do niego, jak królik znikniesz i co? No właśnie. No, macie papier i trzeba głosować, bo inaczej to...
Super, 28.
No pojutrze.
Pojutrze.
Lista pierwsza, 13, Bucefo Bimberman, trzeba dopisać. O, elegancko, tak ma być. Zapraszam Państwa też. Dobry. Co muszę zrobić jako przyszły prezydent, żebyście na mnie głosowały? Jakiś postulat? Nic? Dobry, witam. Ja to mówię ja, wasz przyszły prezydent. 69 zboczeńcy jedni. Więc jak najbardziej i tak, pewnie.
No to super.
I elegancko ja dochodzę do władzy i mój postulat jest taki, nikt wam nie da tyle, ile ja wam mogę obiecać, co najwyżej jakaś posada w ministerstwie.
My nie chcemy żadnych obietnic, my chcemy po prostu takiego dogodnego, wolnego życia, żeby nikt się nie...
No. No, a nie tylko szybko, cały czas pędzić, pędzić, mnie to też tak wkurzało. Jak nie w tą stronę, to w to, to już się nie da wytrzymać. Ale możemy zrobić tak, wydłużę dobę do 48 godzin.
No święty Augustyn już pierwszy powiedział, że mam problem z czasem.
Właśnie. Albo trzeba zbić zegary.
Ja myślę, że tak. A, tak? A co ze słońcem?
No tak. No, a właśnie.
A?
Co ze słońcem wtedy?
A jak słońce zgasimy?
To słońce zgaśnie.
<laughs> A jak zegary staną, nie?
No tak, bo zegary na słońce są przecież.
A, no.
No, słoneczne.
Tylko wtedy odetniemy ludziom, no co baterie są na słońce przecież.
No tak.
Te różne baterie słoneczne, co ja mówię, baterie na słońce. To co wtedy zrobimy?
No, to będziemy przy świeczkach siedzieć, będzie romantyczniej.
Tak?
Myślę, że jest jakieś rozwiązanie.
Fajnie, no, dobra.
No to miło było porozmawiać.
Nam również.
Okej, no. A ja tak naprawdę taki film kręcę z nieukrytej kamery i tak z ludźmi rozmawiam. A wy fajnie zareagowałyście. Możemy fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie?
Możecie.
Oh my god, serio?
O, tak.
Ale to śmieszne, znaczy okej, to sprytne, bo strój zajebisty. I w sensie to przykuło uwagę naszą głównie.
No, normalne ubranie, takie zwyczajnie codziennie dziś ubrałem.
Ale ciepło w tym, nie?
No i ja mam akurat lód, serce z lodu, więc to tak gorący strój, serce z lodu się stapie i tak wyrówna się, więc idealna temperatura.
To się wyrównuje idealnie.
No to super.
To wszystkiego dobrego. To my śmigamy.
To Lukast TV sprawdźcie sobie przez K na YouTube.
Jak? Lukas TV?
Lukastv.
Kurczę, by kiedyś tak się...
Wieje, jakby padać miało.
No ma nie padać niby. Kurwa.
Zwieje tą słomę po całej tej ulicy będzie latać.
Nie, prezydenta to my sobie nie życzymy.
A my tu czekamy, tam jest pan Piotrowski.
No ale to ja, prezydentem będę albo królem, to zobaczymy po wyborach.
Nawet królem? A z kim mamy
Być może.
Królem? A wie pan,
przyjemność?
No, Bucefał Bimberman ja jestem.
przed kim pan stoi? A wie pan, a czy pan wie, przed kim pan stoi?
No
Po co, a po
Na pewno.
panowie, wy być może potencjalni moi wyborcy.
co ta biedra... Ale proszę pana, ale jaki to król, który ma jakiś biedronkowy gadżet?
No bo ja właśnie o to chodzi, że jestem takim jak zwyczajny chłop, taki zwyczajny człowiek, a nie w jakiś się ubieram.
No wie pan, pan się nazwał koniem, jak to można?
No bo ja to takim koniem trochę jestem właśnie.
Trojańskim chyba.
No to zależy jak patrzeć z której strony, ale taką mam, no, o, no i też ładnie, jak tutaj ulicę mamy taką.
A wie pan, jak ja się nazywam? Leszczyński się nazywam.
Tylko że legalny król.
Stanisława, na
No,
To jest legalny król.
Wieniawie macie, na Wieniawie.
a ja nie wiem, może będę nielegalny? No tak. Tak?
Mam
Kurczę, to będę musiał pana jakoś wygryźć.
Leszczyński.
Zdaje sobie pan z tego sprawę?
Wygryźć jakoś pana.
Nie no, konkurować.
No, konkurować będziemy.
Może, dlaczego wygryźć? A może będzie triumwirat, będziemy w dwójkę, w trójkę rządzić. O! Pan będzie od Litwy, ja będę tu.
No to... O, chyba że tak dużo, podzielimy się.
Bo tu no Unia Europejska, no.
Europę na pół z tego, walniemy
Porówno.
Dlaczego Europę?
porówno i...
Jeżeli pan mówi, że startuje na króla, to pan powinien wiedzieć, że Europa jest sztucznym tworem.
Wielkie Księstwo Litewskie.
No to ja wiem, ale to przerobimy na coś.
Dobra, jakie są pana poglądy Pacta Konwenta?
No, przede wszystkim tak.
5. 5.
Pierwsze, nikt wam tyle nie da, ale ja wam mogę obiecać.
Dobra, dobra.
Nie spełnię żadnej mojej obietnicy wyborczej.
Dobra, dobra.
Miło słucham tego.
Jak będę kradł, to będę szczerze mówił wszystko, co ukradłem i za ile. No i jeszcze takie jedno w ostateczności menelowe plus, że 700 wódki dla każdego, czyli 700 plus i wszyscy będą szczęśliwi.
To znaczy na ile? Na dzień?
No, na dzień, dla każdego. I tak, pewnie.
Ale to pan rozpije naród.
To szybko wykończymy ten naród.
No ale to właśnie się rozpije, wszyscy będą szczęśliwi.
Szybciej niż oni.
Pieniędzy się dodrukuje, komu tam trzeba będzie i wszyscy zadowoleni. Jest?
A to
Ale kaca będą mieli.
No, a no to o tym nie pomyślałem właśnie.
pan będzie królem pijaków.
No, może tak by, być może to będą najszczęśliwsze czasy w historii naszego narodu.
Co?
Zobaczymy.
Ale z wielkim bólem głowy i kacem panu powiem. Co dzień, dzień, to trzeba mieć naprawdę
Potrzyma pani troszeczkę?
No tak, no to właśnie, przetrwają ci najtwardsi.
twardą głowę. Mam twardą głowę, ale nie, chyba nie aż tak.
Czy pan jest jakoś skontaktowany z panem ministrem Szumowskim?
<laughs> Trzeba będzie ćwiczyć. Nie znam tego ministra, ale jakby pan na mnie zagłosował, to też uczynię pana jakimś ministrem, bo no bo o to chodzi, że gdy ja oficjalnie startowałem, to sondażownie 120% poparcia dawali mi, a ja nieoficjalnie to przynajmniej jak wygram i tak, ale jakaś będzie przyjemność z tej wygrany, bo co to za...
No ale pana nie ma w kandydacie w tych 11. No ale w Polsce, jakby to było w Kanadzie, to możemy pana jako 12 dopisać, takiego Macieja.
No tak, tutaj też trzeba dopisać, bo ja mam...
Ale tu to głos jest nieważny.
Nie, no to właśnie o to chodzi, że to będzie ważne, bo ja tak już zrobimy, mamy swoich ludzi od swoich wałów, że i tak to przejdzie.
Ale coś mi nie koresponduje tak. Buty czarne, garnitur biały, koszula czarna, melonik czy lider,
No bo to biało-czarny. Biało-czarny jak to życie całe.
jak Republika.
Czasem białe albo czarne.
Pamięta pan Republikę Ciechowskiego?
No ja nie pamiętam, bo ja nie z tych czasów, ja to słabą pamięć mam.
Pan jest rocznik 90, 2000?
No, O, wcześniej. Ale dobrych kremów używam.
Nie.
Tak jest.
A co pan sądzi na temat Biedronia?
Biedronki ogólnie jak nie żrą mi pomidorów, to mogą być. Ale tak to. Niech sobie będą.
Po kolei.
Cześć. Witam, młody człowieku. Kandyduję na prezydenta. Co mogę dla ciebie zrobić?
No nie wiem, bo właśnie nie jestem Polakiem, jestem Ukraińcem, dlatego.
A to tym bardziej.
No właśnie.
Jakiś postulat, żebyś na mnie zagłosował.
A, to tak jakiś postulat.
Tak jest.
O, świetnie.
Czego lud oczekuje? Jak mogę kupić wasze głosy?
Teraz pomyślę coś. Nie wiem, nawet nie wiem, co wymyślić.
Brakuje ci czegoś, czy co?
Właśnie tutaj w Polsce nie brakuje mi niczego.
No to zrobimy, że będzie brakowało.
<laughs> Może być, jak najbardziej.
No i wtedy będzie do czego dążyć, bo tak to, jak wszystko jest, to bez sensu.
No tak, tak. I już na następne wybory już będę miał jakieś
No tak.
położenie, tak.
No to super.
No może być.
To proszę głosować WCV Bimberman, lista pierwsza, 13.
Pierwszy szans.
Trzeba dopisać. Tak, bo ja jestem takim ukrytym kandydatem, bo jakbym startował oficjalnie, to 120% poparcia mam. A tak jak chcę dać innym trochę szansę, żeby się wykazali.
No dobrze,
I tak to wygram i tak, bo ja rządzę tym krajem, ale...
to powodzenia.
No, dziękuję i nawzajem. Dzień dobry, proszę panią. Co mogę dla pani zrobić jako przyszły prezydent? Widzę, pani w pyłach pracuje, więc pewnie będziemy jeździć limuzynami do McDonaldów i innych takich.
Tylko do McDonaldów?
No, możemy też jeździć i do KFC, gdzie wolisz.
O, super. Okej, to pojedziemy. To zagłosujemy na pewno, wszystko będzie okej.
Tak. Lista pierwsza, 13.
Dobrze, dobrze.
Okej.
Ja zapiszę sobie.
No, WCV Bimberman.
WCV.
Super, dobrze.